Cześć, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie w kolejnym poranku przed pracą. Dzisiaj jest środa, trzydziestego pierwszego grudnia, czyli Sylwester. Tak, również dzisiaj pracuję, ale krócej, pracuję do dwu-, do drugiej, a potem już się szykuje coś fajnego. Mam ze sobą już przygotowany arsenał na Sylwestra. Jest to Jim Beam oraz Johnnie Walker Red Label. Jak najbardziej, jak nie inaczej. Będę sobie popijał z Pepsi, z Krzysiem i ze znajomymi. A mam jeszcze jedną sprawę, którą chciałem poruszyć, mianowicie jak myślicie, kiedy YouTube upadnie? Tak, tak prosto z mostu, kiedy YouTube upadnie? Kiedy pojawi się jakiś następca na niego? Jak myślicie? Hmm, moim zdaniem YouTube dąży w złą stronę i zaczyna odpychać od siebie trochę ludzi. Przynajmniej mnie odepchnął w tym momencie, usuwając moje filmy całkowicie bezpodstawnie. Po prostu bot musi działać na miliony użytkowników. Żaden raczej gość by tego nie skontrolował, co ludzie wrzucają do sieci i to wiem, że to jest jedyne wyjście, taki bot, ale powinni go lepiej skonfigurować. I na przykład muzyka, która jest w grze, to nie powinna mieć żadnego wpływu, ponieważ to studia wykupiły przecież tę, tą muzykę. Studia growe. Dlatego ta licencja jest. Kupując grę, masz licencję na jej używanie przecież. No, także tyle chciałem powiedzieć. Poranek dzisiaj taki krótszejszy. No ale cóż, no nie ma więcej co do gadania. Ja lecę, na razie, cześć.